Cześć, witam Was w ostatnim materiale o bezprzewodowym odkurzaczu Samsung Jet. W tym filmie, jak widzicie, wakacje bardzo mi doskwierają. Często nawet nie wiem, jaki mamy dzień w tygodniu, a do tego zapomniałem, że Samsung postawił przede mną aż 5 zadań, a nie 4. Dlatego widzimy się jeszcze raz w filmie o bezprzewodowym odkurzaczu Samsung Jet. Ale spokojnie, już w poprzednim filmie się na tyle rozgadałem, że pewnie macie mnie dosyć. Dlatego ten film będzie takim uzupełnieniem poprzednich informacji o 4 takie moje ulubione funkcje, o których mało wspominałem bądź wcale nie wspomniałem. Jedną z moich ulubionych funkcji w tym odkurzaczu jest niewątpliwie ten cały system łączeń. Nie wiem, czy to jest magnetyczne, nieważne, po prostu to jest łatwo się używa. Wkładam, wchodzi bez problemu. Naciskam spust i bez problemu rozkładam odkurzacz, dzięki czemu to jest po prostu naprawdę łatwe i przyjemne. Jeszcze nigdy ta zmiana poszczególnych końcówek nie była tak łatwa i moim zdaniem jest to bardzo fajnie rozwiązane i nie wydaje się, żeby ten system miałby się jakoś łatwo wyrobić, zepsuć. Przynajmniej mam taką nadzieję, a wygląda to naprawdę solidnie. Bez problemu wymieniam końcówkę w kilka sekund. Niewątpliwie kolejną zaletą tego odkurzacza jest też cały ten tutaj panel, nazwijmy sterujący. On jest dość uproszczony, natomiast podoba mi się, że mamy tutaj jakby 3 komunikaty, które nas informują, że coś jest nie tak. I mam tu na myśli, że na przykład pojemnik jest cały już zapchany i należy go udrożnić. Do tego mamy też informację o tym, że szczotka też jest zapchana, więc te obroty nie są takie, jakie powinny być, więc musimy ją po prostu udrożnić oraz takie ostrzeżenie, też informacja o tym, że odkurzacz jest powiedzmy źle złożony, filtr jest po prostu niezałożony. To jest dość kluczowe, bo wtedy po prostu odkurzacz w tym przypadku nie będzie działać i zresztą Wam teraz to pokażę. Taki błąd się wyświetli, gdy ten właśnie filtr zostanie źle zamontowany, bądź po prostu o nim zapomnimy, co się może zresztą zdarzyć. I fajnie, że Samsung jakby pomyślał o takich lekkomyślnych użytkownikach, którzy no mogliby właśnie zapomnieć o tym, być może by doszło do uszkodzenia odkurzacza, a w ten sposób system nas jakby chroni przed naszą głupotą, tak więc też duży plus dla Samsunga. Kolejną rzeczą, która bardzo mi się podoba, nawiązuje do poprzedniej zalety, której wymieniłem. Mowa tutaj właśnie o momencie, gdy szczotka się, że tak powiem, zatnie, jest zapchana i trzeba ją udrożnić. No tutaj nie pozostajemy sami na lodzie, bo bardzo łatwo właśnie możemy wyczyścić tę szczotkę, wystarczy wcisnąć ten guzik i wyciągamy. I jak widzicie, o, nam się posypał brud. Więc udrażnianie tego jest dość łatwe. W poprzednich filmach nie wspominałem o tym, a myślę, że to też jest takie kluczowe dla niektórych użytkowników, szczególnie gdy ktoś posiada kota, psa lub bądź inne zwierzę, które pozostawia sierść na kanapie, czy po prostu w mieszkaniu. Samsung Jet jest wyposażony w filtr HEPA, który jakby wciąga te wszystkie alergeny, no i nie jest wydmuchiwany z powrotem. Dzięki temu po prostu usuwamy z powietrza i z różnych powierzchni te szkodliwe dla niektórych alergeny, więc to jest też naprawdę spora zaleta tego odkurzacza, a właśnie o tym nie wspominałem, więc myślę, że dużo osób bierze to pod uwagę, czy właśnie taki odkurzacz ma filtr HEPA. No, w końcu dobrnęliśmy już do tego końca. Tym razem już obiecuję, że kolejnych filmów nie będzie. To już jest ostatni i mam nadzieję, że jakieś informacje z tego filmu wyciągnęliście. Trzymajcie się. Cześć!